Okej. To jesteśmy już w trasie, jak widać droga idzie, za chwilę będzie granica belgijska. Eee,
Jest Belgia.
jest Belgia, jest, nawet się widzi, właśnie jesteśmy, welcome in Belgium.
No i, no i już. szesnaście kilometrów, dwadzieścia sześć, Ring Antwerpia.
Także a zostało nam jeszcze sto osiemdziesiąt dziewięć kilometrów do końca trasy, a w sumie gdzie?
Pierwszy pit stop. Pierwszy pit stop, Dunkierka, tak?
Dunkierka, dokładnie. Pierwszy pit stop Dunkierka. A co będzie w Dunkierce, to się okaże, zobaczycie. Może nic, może coś.
<laughs> Zobaczymy, co to będzie.
<laughs> Plan jest taki, żeby iść na bunkry. A jak bunkrów nie będzie, to też będzie zajebiście. <laughs>
Parę fajnych rzeczy znalazłaś, więc yy, ogarniemy tam.
Także zobaczymy, jak to będzie. Ehm, mam nadzieję, że będzie fajnie. Pogoda ma być chłodno.
<laughs> Ale to, to mówię, że to będzie w kurwie, dopiero zobaczymy.
<laughs> Także pewnie...
Może nie będzie takiej tragedii.
Dokładnie, może nie będzie. Zresztą się zobaczy. To do zobaczyska na następnej granicy.
No.
To hej!